W dzisiejszym odcinku Kim są, co czytać będę kontynuował moją serię o Ghost Riderach. Tym razem opowiem o Dannym Ketchu, czyli drugim Ghost Riderze, który pojawił się w latach 90. Zapraszam. Zanim zacznę mówić o samej historii Danny'ego Ketcha, muszę sprostować najpierw kilka spraw. Jeżeli oglądaliście moje poprzednie Kim są, co czytać, gdzie mówiłem o pierwszym Ghost Riderze Johnny Blaze, może zauważyliście tam pewne nieścisłości. Problem z historią Ghost Riderów jest taki, że została ona dosyć niechlujnie napisana. To znaczy, za każdym razem, kiedy zmieniał się scenarzysta, raczej nie istniał nikt, kto miałby tego scenarzystę nadzorować. Ghost Rider nigdy nie był wyjątkowo popularnym bohaterem, chociaż oczywiście przeszedł do jakiegoś mainstreamu, płonąca czaszka jest dzisiaj rozpoznawalna, szczególnie wśród fanów komiksów. Niestety jego sprzedaż nigdy nie była tak zachwycająca, żeby stał się pierwszoplanowym bohaterem, którym Marvel może się odznaczać. Dlatego też zwykle dawano dosyć wolną rękę scenarzystom i to doprowadziło do całej masy nieścisłości, niespójności, a wręcz historii, które sobie wprost zaprzeczają. Dlatego jeżeli w tym odcinku powiem coś, co kłóciłoby się z tym, co mówiłem w odcinku o Johnny Blaze, nie przejmujcie się, tak to zostało po prostu napisane. Jeżeli nie wiecie, o czym mówię, najlepszym przykładem jest kompletny brak jasności w kwestii tego, kto tak właściwie podpisał kontrakt z Johnnym Blazem i przyczynił się do tego, że pojawił się pierwszy Ghost Rider. Mówi się, że był to szatan, tylko że Marvel ma niejasne określenia, kim owy szatan jest. Przez długi czas mówiło się, że jest to oczywiście Mephisto, książę kłamstw, i ma to dosyć duży sens. Jednakże w serii, którą zaczął pisać Daniel Way, a potem kontynuował Jason Aaron, dowiadujemy się o niejakim Lucyferze i tam Lucyfer mówi, jakby to był on władcą piekieł i jakby to on podpisał kontrakt z Johnnym Blazem. Później w historii X-Factor zostało dosyć mocno rozbudowane to, kim są tak zwani Hell Lords i to, że władców piekieł jest wielu, ale tak naprawdę było to bardziej zaklejanie plasterkiem wielkiej dziury fabularnej, która wcześniej powstała, bo oczywiście w żadnym z tych miejsc nikt konkretny się do tego nie odnosił. To znaczy, kiedy pojawiał się Lucyfer, który był zupełnie inną postacią niż Mephisto, Johnny Blaze rozmawiał z nim w taki sposób, jakby to był jedyny, w cudzysłowie, szatan, z którym kiedykolwiek miał kontakt i jakby to właśnie ten Lucyfer był tym, który zesłał na niego klątwę i tak dalej, i tak dalej. A dosłownie Jeden rozdział później, kiedy przechodzimy do Fear Itself, pojawia się Mephisto i Johnny Blaze rozmawia z nim tak, jakby ten Lucyfer nigdy nie istniał. Jest to kompletnie naplątane, tak samo jak to, że mamy Mephisto, którego synem jest niby Daimon Hellstrom. Potem mówi się, że Daimon Hellstrom jest synem Marduka, a tak naprawdę kogoś innego. Idea jest taka, że sami twórcy nigdy tego nie ustalili jednoznacznie, to nigdy nie zostało sprostowane. Tak samo to, kim jest Zarathos, czy jest duchem zemsty, bo komuś się w pewnym momencie napisało, że Zarathos to jednak duch zemsty, a wcześniej, że był jakimś wielkim demonem, który pożerał duszę, potem starano się tę historię jakoś pożenić. Jednym słowem, po prostu nie przejmujcie się brakiem spójności fabularnej pomiędzy wszystkimi historiami Ghost Riderów. Będę mówił mniej więcej tak, jak zostało to napisane, a jak po drodze zauważycie dziury fabularne, to po raz kolejny mówię, nie przejmujcie się nimi. No dobra, czas przejść do naszej postaci, ale cały czas nie będzie to Danny Ketch, a niejaki Noble Kale, ponieważ jak później zauważycie, jest to postać kluczowa dla przemiany danego Ketcha w Ghost Ridera. Jeśli śledziliście poprzednie Kim są, co czytać, do którego oczywiście link znajdziecie w opisie, te o Johnnym Blaze'ie, to wiecie mniej więcej, że przynajmniej w jednej z wersji Zarathos był potężnym demonem, z którym walczyły inne istoty w przeszłości i powstał specjalny medalion, który miał zawierać esencję pierwszego ducha zemsty i innych duchów zemsty. Esencja Zarathosa została również uwięziona w tym medalionie i żeby nikt nie miał dostępu do tak wielkiej mocy, medalion został rozbity i podzielony na dwie oddzielne rodziny. I tak oto docieramy do Noble Kale'a, syna pastora, który żył na początku XVIII wieku. Noble zakochał się w kobiecie o imieniu Magdalena, spłodził z nią dziecko, jednak ukrył ich związek, ponieważ bał się, że jego ojciec, który był bardzo gorliwym pastorem, to potępi i oczywiście zakaże ich związku. Żeby sprawy bardziej skomplikować, Magdalena odkrywa, że pastor Kale jest sługą samego Mephisto, a tamten, żeby ją uciszyć, naznacza ją jako wiedźmę i natychmiast chce spalić ją na stosie. Ta umierając przeklina pastora, co przyzywa potężne legendarie furie, które zaczynają siać wszędzie zamęt. Pastor natychmiast wzywa swojego mrocznego lorda i prosi, aby ten dał mu moc, która powstrzyma furię. Mephisto natomiast, który sam kiedyś zmagał się z Zarathosem, chociaż to ciekawe, bo było to w trochę innej wersji wydarzeń, dostrzega fragment medalionu w Noble Kale'u i dzięki temu zmienia go w Ghost Ridera. Ghost Rider natomiast pokonuje Furię. Potem oczywiście Mephisto chce go dla siebie, pojawia się jednak nagle anioł Uriel, jest kłótnia pomiędzy niebem a piekłem, gdzie ma trafić dusza Noble Kale'a.
I ostatecznie jest ustalone, że nie trafi ona ani do nieba, ani do piekła, ale będzie niejako opętywać kolejnych z rodu, pierwsze dziecko w każdym kolejnym pokoleniu, co jest bardzo ciekawe, bo później nie do końca tak to zostało stworzone, ale mniejsza o to. W ten sposób mamy duszę Noble Kale'a, która dalej przechodzi z pokolenia na pokolenie. Dochodzimy teraz do niejakiej Naomi Cale, która zdając sobie sprawę z klątwy ciążącej na jej rodzinie, postanawia rozdzielić swoją trójkę dzieci. Zresztą takiej rady udzielił jej niejaki caretaker, gość, który miał dbać o owe linie, owe rodziny, które nosiły w sobie amulet. Najstarszego syna Johnny'ego zostawia w cyrku pod opieką niejakiego Crasha Simpsona, natomiast dwójkę młodszych dzieci, Dana i Barbarę, oddaje do rodziny Ketchów mieszkającej w Nowym Jorku. Sama natomiast lata później, starając się użyć mocy Ghost Riderów, ściera się z Mephisto, naturalnie przegrywając ten pojedynek, no i na tym kończy się jej życie. Danny i Barbara mają bardzo szczęśliwe dzieciństwo, ogólnie mają bardzo kochający dom i niczego im nie brakuje. Niestety, kiedy oboje są już nastolatkami, pewnego wieczoru korzystają ze skrótów, idąc przez cmentarz, gdzie natykają się na gang niejakiego Deathwatcha. Jego ludzie natychmiast otwierają ogień, co ciekawe, korzystając z łuków i strzał. Jedna z owych strzał trafia i bardzo ciężko rani Barbarę. Danny, próbując wynieść swoją siostrę stamtąd, próbując uratować jej życie, natyka się na dziwny motocykl z jeszcze dziwniejszym amuletem umieszczonym przy baku. Mając na rękach krew swojej niewinnej siostry, Danny dotyka dziwnego medalionu, krew łączy się z nim i jednocześnie wyzwala moc Ghost Ridera, transformując samego Danny'ego. Dzięki temu jest on naturalnie w stanie uporać się ze złoczyńcami, a także dowieźć swoją siostrę do szpitala na czas. Od tego zaczyna się tak naprawdę historia drugiego Ghost Ridera, którym jest właśnie Danny Ketch. Ma on najróżniejsze przygody, zmaga się z Misterem Hyde'em, oczywiście z owym Deathwatchem, którego moc polega na tym, że kiedy ktoś cierpi i umiera w jego okolicy, to czuje on ekstazę, wiecie, lata 90. W każdym razie najbardziej istotnym przeciwnikiem Danny'ego Ketcha ze wczesnego okresu jest niejaki Blackout. Ktoś w rodzaju wampira, gościa z bardzo bladą skórą, który dosłownie nie jest w stanie znieść światła słonecznego. Co prawda nie spala się przez to na popiół, ale sprawia mu to ból.
I mocą owego Blackouta jest gaszenie świateł. Brzmi to dosyć głupio, ale wygląda to w ten sposób, że kiedy wchodzi on do jakiegoś domu, padają tam wszelkie nienaturalne źródła światła, nikt nie może zapalić lampy, nie wiem, nie można zapalić zapałki w jego okolicy, nie można tego rozświetlić. Oczywiście nie jest on w stanie zgasić księżyca czy gwiazd, więc naturalne światło absolutnie działa tak, jak działało. W każdym razie staje się on niejako nemezis Danny'ego, od kiedy przy pierwszym starciu postanawia napić się krwi Ghost Ridera. Jak możecie się domyśleć, Ghost Rider to pod spodem po przemianie szkielet pełny ognia, więc kiedy Blackout wgryza się w kurtkę Ghost Ridera, Danny'ego Ketcha po przemianie, stamtąd wylewa się jedynie ogień, który pali połowę twarzy Blackouta. Ten od tej pory uznaje, że Ghost Rider oszpecił go i postanawia się na nim zemścić. A robi to na przykład śledząc Danny'ego Ketcha i mordując wszystkich ludzi, z którymi tamten wejdzie w kontakt. Na przykład Danny idzie do sklepu i kupuje bułki, więc Blackout morduje sprzedawcę bułek. Najgorsze w tym wszystkim jednak jest to, że Blackout w końcu dowiaduje się o siostrze Danny'ego Barbarze, odwiedza ją w szpitalu i tam przegryza jej gardło. Przy ostatecznym starciu pomiędzy Dannym Ketchem a Blackoutem, Blackoutowi udaje się poderznąć gardło Danny'emu Ketchowi, ten w ostatniej chwili zmienia się w Ghost Ridera, jednak w ten sposób jakby uniemożliwia Ghost Riderowi powrót do normalnej formy, to znaczy jeżeli Ghost Rider znowu zmieniłby się w Danny'ego Ketcha, no to tamten po prostu umarłby od odniesionej rany. Tutaj jeszcze zanim przejdę dalej, kilka ciekawostek z tego okresu. Po pierwsze, Ghost Rider, jak na wydawałoby się samotnika, bardzo często miał tak zwane team-upy z całą masą bohaterów, jak chociażby Doktorem Strange'em, Spider-Manem, Cloakiem i Dagger, Daredevilem, Cablem nawet, czy Punisherem. I to ostatnie jest o tyle ważne, że Danny nie zabijał. W przeciwieństwie do Punishera wręcz nienawidził, kiedy prasa próbowała porównywać Ghost Ridera do Punishera, ponieważ Danny nie uznawał zabijania. Jedynie używał swojego Penance Stare i to też ciekawostka, taki sygnaturowy, można powiedzieć, taka sygnaturowa moc Ghost Ridera, czyli ten pokutnicze spojrzenie, które jest dzisiaj właściwie kojarzone absolutnie z Ghost Riderem, pojawiło się właśnie u Danny'ego Ketcha. Johnny Blaze nigdy wcześniej tego nie używał. Co ciekawe, Danny również nie przepadał za tą mocą, to znaczy on w ogóle nie przepadał za całą mocą Ghost Ridera, co jaki czas męczyły go najróżniejsze wątpliwości, czy powinien używać tej mocy, czy nie. W pewnym momencie nawet zamknął swój motor gdzieś w jakimś garażu, żeby go nigdy nie używać, ale potem stwierdził, że jednak musi go użyć i co jakiś czas miał chcę być Ghost Riderem, nie chcę być Ghost Riderem. To z kolei bardzo pogmatwało romans z jego dziewczyną Stacy, która była pisana tak, jakby Danny nigdy nie miał czasu. To znaczy ona bardzo często przychodziła do Danny'ego, chciała z nim spędzać czas, a on akurat stwierdzał, że nie ma dla niej czasu i nie może jej o niczym powiedzieć i generalnie coraz bardziej ją od siebie odsuwał. Ostatnia ciekawostka z tego okresu, kiedy doszło do pierwszego starcia pomiędzy tym nowym Ghost Riderem a Johnem Blazem, Ghost Rider właściwie przypadkowo zaczarował shotguna, którym posługiwał się Blaze, także teraz ten zaczął strzelać ogniem piekielnym, który w dodatku był w stanie zrobić krzywdę Ghost Riderowi. To jest dosyć ciekawe. Idea była trochę taka, twórcy chcieli teraz, aby Ghost Rider i Johnny Blaze mogli być partnerami, ponieważ Danny Ketch nie był postacią, która wyjątkowo się przyjęła i nikt za bardzo nie lubił jej pisać, dlatego poderżnięto mu gardło w ten sposób, aby mógł on na stałe przybrać formę Ghost Ridera, a jednocześnie dodano mu partnera w postaci Johnny'ego Blaze'a i ten posługiwał się shotgunem strzelającym ogniem piekielnym, żeby nie być takim po prostu zwykłym motocyklistą. Ta współpraca była szczególnie ważna, kiedy do świata śmiertelników powróciła Lilith. Mówiło się, że matka wszystkich demonów. Aby ją powstrzymać, Ghost Rider i Johnny Blaze zebrali całą drużynę tak zwanych Synów Północy. Tu ten skład zmieniał się wielokrotnie, ale w walce z Lilith brał na przykład udział Blade i jego ekipa, czy żywy wampir Morbius. Oczywiście udało im się pokonać Lilith, jednak czego się nie dowiedzieli, nie uśmiercili jej tam. A niedługo później Ghost Rider sprzymierzył się z X-Men, gdzie z kolei pomógł uśmiercić królową Brood. W końcu doktorowi Strange'owi udało się przywrócić Danny'ego Ketcha do normalności, w sensie mógł on się znowu spokojnie zacząć odmieniać bez ryzyka śmierci. Tutaj znowu Danny'ego zaczęły <laughs> ogarniać wątpliwości, czy chce być Ghost Riderem, czy nie chce być Ghost Riderem, ale ostatecznie stwierdził, że chce być Ghost Riderem i będzie współpracował dalej z Johnem Blazem. I tutaj docieramy do powrotu Lilith, ale także Zarathosa. Zarathosowi udaje się uwolnić z więzienia, do którego trafił razem z Centuriosem. Jeżeli chcecie dowiedzieć dokładnie, jak to było, zajrzyjcie do mojego Kim są, co czytać o Johnem Blaze'ie. Tutaj Zarathos sprzymierza się z Lilith, dochodzi do wielkiego starcia Zarathos kontra Danny, czyli Ghost Rider. Obaj wydają się być zniszczeni. I to jest moment, w którym z Zarathosem właściwie nie wiadomo, co się dzieje. Teoretycznie jest kompletnie unicestwiony, ale później pojawia się w Johnem Blaze'ie i jest już pisany kompletnie inaczej. Cokolwiek się tutaj stało. No i nie ma na to żadnego wyjaśnienia, dlaczego Zarathos jest pisany potem zupełnie inaczej, ale ten demon zły Zarathos w tym momencie zostaje, powiedzmy, zniszczony.
Natomiast Ghost Rider później powraca. Następny najważniejszy moment w życiu Danego to spotkanie z czarodziejką Jennifer Kale, tak, to nazwisko nie jest przypadkowe i jest on z nią spokrewniony. Tej udaje się odblokować wspomnienia Ghost Riderowi i tutaj na jaw wychodzi, że jest oczywiście to Noble Kale. Ten sam, którego ukochana Magdalena została kiedyś spalona na stosie, jest to jego dusza, która przechodzi z pokolenia na pokolenie i to właśnie on powoduje przemianę Danego Ketcha w Ghost Ridera. Także Danny Ketch nigdy nie był nosicielem Zaratosa. Dzięki temu, że Noble Kale pamięta, kim jest, jego współpraca z Danym stała się w tym momencie dużo lepsza. Zaczęli działać zupełnie inaczej, dużo lepiej ze sobą współpracowali, dużo mniej było już pytań, czy chce być Ghost Riderem, czy nie chce być Ghost Riderem. Niedługo później jednak dochodzi do wielkiego wydarzenia, w którym to Noble Kale zostaje władcą piekieł. Tak, dokładnie siada on na tronie piekła, obala Mephisto, tam Danny Ketch zostaje uśmiercony, jednak ten teraz, mając moc władcy piekieł, przywraca Danego do życia, już są w ten sposób oddzielnie. Chce w ten sposób mu podziękować. Oczywiście, jak można się domyśleć, Noble Kale nie jest zbyt długo władcą piekieł i tutaj ciekawostka, nie jest on jedynym z bohaterów, który swego czasu zasiadł na tronie piekła. Również Guido, Strongman, kojarzony z X-Factor, wiele lat później zasiadł w tym miejscu, ale to tylko tak zupełnie na boku. Natomiast Noble wyrzucony z piekła trafia na ulicę Nowego Jorku, gdzie jego moce są kompletnie niestabilne przez brak ludzkiego hosta. Spotyka się po raz kolejny z Danym Ketchem, łączą się i jeszcze przez krótki czas później razem są Ghost Riderem, aż w pewnym momencie Danny Ketch stwierdza, że podobało mu się jednak bardziej życie, kiedy był po prostu człowiekiem i na pytanie, czy chce być Ghost Riderem, czy nie chce być Ghost Riderem, po raz pierwszy kategorycznie mówi nie chcę. W ten sposób udaje się w pewne miejsce, gdzie dokonywane są na nim egzorcysty przez jego przyjaciółkę i dusza Noble Kale'a oraz Danego Ketcha na zawsze w tym miejscu jest odseparowana. Co dzieje się z Kale'em dalej nie wiadomo, natomiast Danny od tej pory zaczyna prowadzić, wydawałoby się, normalne życie. Oczywiście do czasu. Tak dochodzimy do ostatniego ogromnego wydarzenia ciągnącego się tak naprawdę w komiksach latami, w którym jakikolwiek jeszcze swój udział miał Danny Ketch. Mowa tutaj o Niebiosach w ogniu, ale tak nazywa się właściwie ostatni rozdział tego wydarzenia. Wszystko zaczyna się od tego, że Danny Ketch, po tym jak niby to był szczęśliwy po uwolnieniu się od Ghost Ridera, zaczyna tak naprawdę pić po barach, wchodzić tam w różne bójki, które oczywiście raz wygrywa, raz nie. Generalnie jest wrakiem człowieka po tym, jak miał wielkie moce i był taki świetny, a teraz jest zwykłym gościem. Pewnego wieczoru odwiedza go tajemniczy Mr. Eleven w postaci gadającego kruka i oferuje mu małą cząsteczkę mocy Ghost Ridera do starcia akurat z kryminalistami, którzy byli w pobliżu. Mr. Eleven przy okazji mówi, że służy większemu panu, którego imienia tutaj nie podaje, i kiedy Danny dostaje tą cząstkę Ghost Ridera, jest w niebo wzięty, o dziwo nie jest w stanie się zapalić, zmienia się w takiego dymiącego szkieleta, bo nie ma jeszcze pełnej mocy, ale wzmaga się w nim to, powiedzmy, uzależnienie od owej mocy i jest teraz w stanie zrobić absolutnie wszystko, żeby dostać kolejną cząstkę. Tu dowiaduje się, że duchów zemsty było tak naprawdę więcej, była ich kiedyś cała masa i te moce zostały przydzielone w najróżniejsze miejsca, a teraz trzeba je wszystkie zebrać w jedno miejsce, ponieważ jeśli ktoś zbyt długo nosi owego ducha zemsty, w końcu się wypala, w końcu staje się zbyt dziki, jego umysł zanika i aby uratować teraz tych wszystkich nosicieli duchów zemsty, Danny musi jeździć i zbierać tą moc do siebie. Oczywiście pod koniec dowiadujemy się, że jest to jedno wielkie kłamstwo, to wychodzi w trakcie całej serii i ktoś tak naprawdę chce zebrać całą moc dla siebie w zupełnie innym celu. Danny staje się więc kimś w rodzaju złoczyńcy i w pewnym momencie nawet zaczyna współpracować z Blackoutem. Gościem, który jakby nie patrzeć zabił mu siostrę, ale jest tutaj pokazane to, jakby Danny chciał znaleźć odkupienie. On jest uzależniony od mocy, a jednocześnie sam sobie wmawia, że robi to dla większego dobra. Tym bardziej, że współpracuje z niejakim Zadkielem, który jest zresztą aniołem, więc jak mogło być coś w tym złego? To oczywiście stawia go w końcu w konflikcie z jego własnym bratem, Johnem Blaze'em, i kiedy Blaze zostaje pokonany, a Danny jest w stanie zgromadzić całą moc Ghost Riderów w sobie, wysyła ją do nieba, gdzie, jak się okazuje, Zadkiel prowadził oblężenie, ponieważ Zadkiel był aniołem, który popadł w niełaskę. Był on kiedyś gościem od, powiedzmy, tajnych działań, kiedyś był takim, powiedzmy, Nickiem Furym niebios, ale nie była to zaszczytna rola, nie był on w stanie wejść do tak zwanych wyższych niebios i była mu przydzielona taka funkcja ze względu na to, że dawno, dawno temu, kiedy był pierwszy bunt w niebie, on wsparł Lucyfera, co oczywiście, jak już sami widzicie, ma pewną dziurę logiczną, jeżeli pomyślimy o tym, kim jest Mefisto, ale w tej chwili Zadkiel jest powiązany z Lucyferem.
W każdym razie Zadkiel ma dość i chce teraz dostać się do wyższych niebios, prowadzi oblężenie, jednak jest tam totalny pat i uznaje, że jeżeli dostanie moc Ghost Riderów, którą zresztą kiedyś sam przydzielał ludziom, bo miał takie prawo, dzięki temu przełamie owy pat i wejdzie do niebios. I faktycznie to mu się udaje, rozwala on bramy niebios, wchodzi do środka, siada na niebiańskim tronie i jest powiedziane, że im dłużej na nim siedzi, tym bardziej staje się czymś w rodzaju Boga. Danny, widząc jak wielki błąd popełnił, zaczyna współpracować znowu ze swoim bratem Johnem, ci razem szukają bram do niebios. Trwa to przez jakiś czas, w końcu udaje im się owe bramy odnaleźć, trafiają tam przed tron Zadkiela, są bez najmniejszych problemów przez nowego władcę niebios pokonani, jednak Blaze spotyka tam ducha swojej żony, która tłumaczy mu, że Zadkiel nie jest Bogiem, nie może tworzyć duchów zemsty, nie ma tak naprawdę żadnej władzy na dłuższą metę i w tym momencie Johnny znowu zamienia się w Ghost Ridera, chwilę później robi to również Danny, a w końcu pojawiają się całe zastępy duchów zemsty, właściwie wszyscy, którzy kiedykolwiek się pojawili, tutaj nagle przychodzą do niebios i bez najmniejszych problemów pokonują Zadkiela, przywracając w ten sposób porządek. Tutaj na jaw wychodzi, że w ogóle Ghost Riderzy to mają być wybrańcy Boga i jakieś takie dziwne sprawy. I na tym właściwie ta seria się kończy. I to jest ciekawostka, że widzimy później, kiedy Danny Ketch jeszcze raz używa swojej mocy w zupełnie pobocznej historyjce jako Ghost Rider, żeby pokonać jakieś demoniczne byty i zastanawia się nad tym, że tak niewiele brakowało, żeby jego życie było wolne od Ghost Riderów. Tylko z jednej strony jest to dziwne, bo sam chciał tej mocy, był od niej uzależniony, ale nie jakby to jest najdziwniejsze, tylko to, że Danny od tej pory w komiksach już się nie pojawia. Mamy później jeden komiks, to jest Superior Spider-Man Annual, gdzie Superior Spider-Man, Dr. Octopus rozmawia z Dannym Ketchem, ponieważ akurat Blackout powraca i porywa ciocię May. No wiadomo, że ciocia May się porywa i Superior Spider-Man chce ją uratować, więc gada z Dannym Ketchem o tym, jak owego Blackouta pokonać. Ketch jednak jest tu pokazany jako gość, który znowu tam majstruje coś przy swoim motorze i wyraźnie podkreśla, że nie ma swojej mocy. Jak ją stracił, tego już nie wiemy, tego nikt już nie wyjaśnił. Na tym historia Danny'ego Ketcha z grubsza się kończy. Jeśli chcecie wiedzieć, co czytać, historia Danny'ego Ketcha zaczyna się od Ghost Rider Vol 3, później mamy Ghost Rider Danny Ketch, to jest ta historia The Addiction, to była miniseria, gdzie on zbierał moce kolejnych Ghost Riderów, a na końcu mamy te wydarzenie Ghost Rider Heavens on Fire. Natomiast jeżeli chcecie czytać o Johnem Blaze, to naturalnie Vol 1 i Vol 2 to są jego przygody i później wszystkie kolejne Ghost Rider aż do Marvel Now również opowiadają o Johnem Blaze. Ostatecznie jednak, tutaj małe słowo komentarza, nie mogę polecić za bardzo żadnych historii z Dannym Ketchem.
Te pierwsze historie to są lata 90., mamy tam bardzo dużo dróg na skróty, bardzo dużo takich ej, zamordujmy go, bo musi być wszystko edgy. Mieliśmy dziwne postacie, które cieszą się mordem, wiecie, Blackout, Death Watch, same te nazwy już coś mówią. To jest historia, która się troszeczkę postarzała, jakby nie patrzeć. Jeśli chodzi o miniserię danego Cage'a, sama w sobie nie jest zła, ale tak naprawdę jest tylko prologiem do wielkiego wydarzenia, które jest niestety kompletnie fatalne. Widzicie, kiedy opowiedziałem o Heavens on Fire i o wielkim starciu w niebiosach i tak dalej, na papierze brzmi to fajnie, ale tak naprawdę było to, jeżeli dobrze pamiętam, 6 zeszytów, w którym te całe starcie z Zadkielem odbyło się w ostatnim zeszycie i to w dodatku na paru ostatnich stronach. Wygląda to w ten sposób, że cały czas dowiadujemy się o tym, jaki to Zadkiel jest potężny, jak on zbiera moc, cały czas działa za plecami, a kiedy już dochodzi co do czego, mamy jeden panel, gdzie Johnny Blaze i Danny Ketch są pokonani przez Zadkiela, kolejny panel, gdzie pojawiają się wszystkie duchy zemsty, a kolejny panel, gdzie Zadkiel leży pod ich nogami. Żadna bitwa nie jest tam opowiedziana czy narysowana. Generalnie wielki złoczyńca całej wielkiej sagi, która zaczęła się jeszcze w tej miniserii Danego Ketcha. W przypadku Ghost Ridera to była seria, w której on wydostał się z piekła, w sensie Johnny Blaze, i tam składał kawałki duszy Lucyfera. Wszystko tam niby się zaczęło, to wielkie starcie z Zadkielem, a sam wielki mastermind, wielki złoczyńca jest pokonany poza kadrem, poza panelem. Nie widzimy tego. Uważam, że jest to cholernie antyklimatyczne, cholernie niespełniające i niestety, jak wspominam, Danny Ketch jest postacią, o której nawet same wydawnictwo Marvela stara się jakby zapomnieć. Wymazywano go, zastępowano go samym Ghost Riderem, potem robiono z niego złoczyńcę, a ostatecznie go sobie po prostu odpuszczono. Wprowadzają ostatnio nowego Ghost Ridera, który radzi sobie tak sobie, ale jak już to wracają jednak do Johnny'ego Blaze'a. Z mojej strony na dzisiaj to wszystko. Do następnego razu. Cześć!